Nie marzyłem. Nie marzyłem, po prostu w czasach mojej młodości, w czasach marzeń, ten temat w ogóle nie wchodził w rachubę. Jego nie było. To znaczy albo był całkowicie przemilczany, albo był po prostu naświetlany w sposób bardzo tendencyjny. I proszę Państwa, nawet teraz, kiedy już można było myśleć o tym temacie, to też o nim nie marzyłem, ponieważ zdawałem sobie sprawę, że jest to wprawdzie temat frapujący. No wystarczy sięgnąć po y, beletrystykę Babla, Piaseckiego, przede wszystkim Mackiewicza, Lewa Wolna, żeby się po prostu zapaliły wszystkie światła fantazji i żeby te obrazy stanęły przed oczyma. Ale zdawałem sobie sprawę w ogóle, że to jest nie do ugryzienia, bo, to, bo, bo pieniędzy na to się nie zorganizuje. Przecież myśmy jedenaście lat chodzili z Jerzym, z czapką w ręku, patrzono na nas jak na idiotów, że nim udało się zorganizować pieniądze na Ogniem i Mieczem. Ogniem i Mieczem, które było jakąś legendą, które było, istniało w świadomości, które miało już dwie części zrealizowane. A tutaj Bitwa Warszawska, no kochani. I siedzieliśmy, pracowaliśmy nad scenariuszem Syberiady i taki coraz, każdy kolejny wariant gorszy, szło jak po grudzie, doszliśmy do wniosku, trzeba to na jakiś czas odstawić. A tu nagle telefon i ten oto tu siedzący obok mnie pan, pan Mariusz Gazda, spotyka się ze mną i tak: Panie Jerzy, jeśli pana by zainteresował Temat Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. To pierwsze i to bardzo pokaźne pieniądze ja deklaruję. Ja mówię, proszę pana, przecież nie ma jeszcze ani scenariusza, niczego nie. Mówi tak. Powtarzam panu, jeśli pana to zainteresuje, no to ja pierwsze pieniądze deklaruję. No to wziął wszystko w ręce Jerzy Michaluk. Ja nie miałem czasu specjalnie marzyć, bo spiąć budżet to nie bagatela. Pierwszą rzeczą zaprosił do współpracy pana Jarosława Sokoła, scenarzystę. Świetnego scenarzystę. Zaczęliśmy pisać. A on w międzyczasie zaczął kombinować, jak tu zdobyć kolejne pieniądze. A my czytamy, najpierw czytamy, kolejne, jeszcze raz trzeba wrócić. Znowu Babel, znowu Szołochow Cichy Don, znowu Rembek Nagan, znowu Żeromski, znowu mnóstwo wspomnień pamiętnikarskich, które widzą tą sprawę po prostu z punktu widzenia robaka w takim makro. I piszemy jeden, drugi, trzeci, czwarty wariant scenariusza. Co będę Państwu mówił? Dwa lata od momentu, kiedy od naszej pierwszej rozmowy, ile minęło? Dwa lata. Jesteśmy na finiszu. Jesteśmy na finiszu, zgrywamy film. Pierwszy film nie tylko polski w trzy D, ale pierwszy film w Europie w pełni realistyczny, zrealizowany w tej technologii. Zrozumcie. Robimy ogniem i mieczem. Trzeba ściąć trzy głowy. Trzeba przeszyć strzałami po dwie pięte. Zapraszamy Anglików, bo nikt w Polsce nie jest w stanie tego zrobić. Anglicy przyjeżdżają, robią to na poziomie, no powiedzmy sobie, całe zgranie dźwięku odbywa się w Londynie.
W starej baśni jeden efekt komputerowy, uderzenie pioruna w, w, w mysią wieżę jest tak kompromitujące, że ilokrotnie to oglądam, to mi po prostu chce się oczy schować, nie wiem dokąd. I dzisiaj, tu w tym filmie, ile jest tych komputerowych efektów?
czterysta sześćdziesiąt pięć.
czterysta sześćdziesiąt pięć efektów komputerowych, zrobionych całkowicie w Polsce. Montaż elektroniczny zrobiony całkowicie w Polsce. Zgranie
W kochanym studio Toya, w mieście cudownym Łódź, gdzie spędziłem dzieciństwo, a już młodość.
Toya. Łódź. No. I tak, proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że pod koniec września wychodzi na ekrany film, który, mam nadzieję, wzruszy, może gdzieniegdzie rozbawi, na pewno wstrząśnie i każe się, i, i każe pomyśleć. No i tyle słów Ewangelii Świętej na dzień dzisiejszy. Przepraszam. No ktoś musi zacząć, nie? No nie zaczną ludzie najodważniejsi, którzy mają na realizację filmu trzy czy cztery miliony złotych. Bo nie będą mieli zrobić tego za co. Oczywiście, że trzy D powiększyło budżet. I chociaż już był budżet spięty, to Jerzy Michaluk musiał, tak jak dawnymi laty, znowu zaciągnąć kredyt i znowu zastawić w banku swoje mieszkanie i swoje mazury. Kto to ma zrobić? Wiele mitów prysło. Między innymi taki, że trzy D nie znosi bliskich planów. Znosi. Że inaczej trzeba dialogi. Inaczej trzeba grać dialogi bardziej przestrzennie, bo to jest, bo widzimy głębiej. Bo w odróżnieniu od dwa D widzi się drugi, trzeci i czwarty, i piąty plan bardzo głęboko.
Oczywiście, że trzy D w pierwszej kolejności obejmie filmy, w których jest widowisko, a nie filmy kameralne i psychologiczne, bo tam ta metoda jest mniej jak gdyby widoczna i mniej się i mniej daje efektu. Ale z jednym trzeba się liczyć. To nie jest żadna kolejna moda. Gdy przychodził dźwięk, mówiono, umiera wielki niemy. To tylko musicale będą w dźwięku. Nieme kino nie da się pochować. Bardzo niedługo to trwało. Dźwięk opanował wszystkie gatunki kina. Potem przyszedł kolor i znowu podniósł się jęk, że wielka sztuka czarno-białej fotografii przepada na rzecz słodkich landrynkowych kolorów. Nie, to po prostu technologia się coraz bardziej poprawiała i od pierwszych, od technikoloru, od pierwszych w ogóle y, prób do naszego dzisiejszego y, barwnego kina to była ogromna droga, ale dzisiaj nikt inaczej filmów nie robi, chyba że specja- jest to temat specjalny na czarno-biały i dzisiaj trzeba naprawdę już szukać operatora, który potrafi w tym yy, w czarno-białym yy, obrazie malować. Są rzeczy nieuniknione i trzeba się z tym pogodzić. Jest jeszcze jedna rzecz. Proszę Państwa, na świecie króluje kino anglojęzyczne. Nie ma się co oszukiwać. Ja nie mówię w tej chwili o rynku chińskim, hinduskim, nawet wewnętrznym rosyjskim, bo to jest ogromny rynek. Ale de facto żadna kinematografia narodowa w swoim języku, ani Niemcy się nie przebijają na angielski rynek czy amerykański, bardzo rzadko Francuzi, czasami Hiszpanie, bo mają Amerykę Południową mówiącą po hiszpańsku.
A teraz nagle zaczyna się już robić telewizory w trzy D. Jeszcze chwila i nie będą potrzebne okulary, bo będą wmontowane w ekrany telewizorów czy w ekrany kin, a brakuje jeszcze repertuaru. I w ten sposób my naszym filmem mamy szansę pojawić się tam, gdzie normalnie by nas nie było. W ekipie było ponad pięćdziesiąt osób, które się zajmowały wyłącznie tą technologią. Kamery po-, potrzebowały specjalnego oprzyrządowania. Nagle wszystko się rozrosło. Nagle, jak już mówiłem, zmiana obiektywu to był czas. A czas w takim filmie to są potrójne pieniądze, bo kosztują. Każdy dzień zdjęciowy to są koszty i samej ekipy, która jest ogromna, statystów, koni. Zobaczycie film. Tak, multiplikujemy, ale nie multiplikujemy z dziesiątków set na setki. Multiplikujemy z setek na tysiące, a niekiedy z kilku tysięcy na kilkadziesiąt tysięcy. To są takie multiplikacje. Są w Polsce organizacje, które ochotniczo zajmują się historią. Jeżeli są grupy wikingowskie, grupy rycerskie, to są też grupy dwudziestego roku, kultywujące tradycje poszczególnych pułków ułańskich, poszczególnych szwadronów. Jerzy, opowiedz, jakbyś jechał i nagle trafiłeś na platformie na czołg Renault sześć.
Nie będę opowiadał, nie będę opowiadał.
No, nie będzie. Jedzie, no, każda, każda rzecz, przecież trzeba było odtworzyć cały świat, którego nie ma. Mundur, broń, kostium, Warszawa, której nie ma już. Zobaczycie most Kierbedzia, który już nie, nie, nie istnieje. Fragmenty Pragi, o których nie można już dzisiaj w ogóle sobie wspomnieć, ale też zobaczycie broń tamtych czasów, samoloty, czołgi.
Jedzie dokądś Jurek i nagle widzi, że jakąś dziwną rzecz wiozą na przyczepie. Zajechał im drogę. Mówi, co to jest? No, no, czołg Renault. Właśnie z pierwszej wojny światowej. No, a nam takie czołgi są potrzebne. Oczywiście, że myśmy zrobili ich więcej niż oni mieli, ale prototyp istniał i to na chodzie. I takich rzeczy było więcej. Przychodzili ludzie, którzy wiedzieli, jak się walczy, znali komendy. Także nie było to po prostu... Każdy film batalistyczny jest filmem niebezpiecznym, jeżeli biorą w nim udział statyści nieprzygotowani. Bo pirotechnika jest pirotechniką. A oni byli przygotowani, bo oni ćwiczyli to na, we wszystkie święta i, i po prostu jako, jako hobby y, zachowaniem historii, tradycji tamtego czasu.